Znaczy zdobyć.
O Jezu, ale dużo tego drzewa.
Kami dirta.
Tak, albo tym drewnem.
No właśnie, no. A przecież nie zostawić tego drzewa, bo przecież brzydko.
No.
Może przyjdziesz później i to rozwalisz, nie?
No. O kurde, ale to drzewo jednak jest wielkie.
A, deszczyk.
O nie.
Słabo, bo będą mopki się respiły, a mi nie...
Mhm. A ja sobie przesunąłem podkładkę, żeby było mi trochę wygodniej. Żebym miał zarazem też fajny widok na moje rzeczy. Jeśli wiesz, o co mi chodzi.
No jasne, jasne.
Gdzieś ty? O Jezu, potwory już? Co?
No, mówiłem ci.
Oh god, ale szybko.
Ja. Ale ja już mam jakieś przynajmniej narzędzia.
Czyli gdzie ty jesteś?
To kopię se kobla.
Jak coś, to pamiętaj, nie ma żadnych cheatów, co nie?
Nieważne gdzie. O, żelazko.
Widzę właśnie ścięte drzewo nie do końca.
<laughs> Spieszy mi się.
A sam mi mówiłeś coś.
Speedrun. Tak, ale speedrun.
Gdzie ty kopiesz w ogóle?
Daleko od światła.
Widzę cię.
O, elo. Witam.
Kocham Optifine'a osobiście.
Ja już to przypalam. Zostaw. Nie.
Dobra, czyli
Odejdź. Odejdź, złotuszo.
stąd tutaj gdzieś trzeba walnąć małą bazę. Gdzieś, co nie?
Spoko.
A ten ma już żelazo, kiedy ja dopiero kopię. Bruk, no. <laughs> Bruk.
Mhm. Cobblestone. Krakers, ty masz angielski Minecraft czy polski?
Po angielsku.
No.
Znaczy od 1.14 polski też jest jeszcze w miarę spoko, bo teraz te znaczki typu ły, on i tym podobne mają swoje jakby pikselowe znaczniki. Nie mają takich brzydkich jak z Unicode'a czy coś.
No, wtedy było brzydkie.
No. Jezus Maria, ty już masz ten.
Ja, ale zostaw mi żelazo, ja chcę mieć kilo.
Nie, ja sobie robię kilofa.
I'm fast as fuck, boy.
Patrz, co zrobiłem na początku tego.
Still fast as fuck, boy. Come get some.
To, O, patyczki. Też sobie wziąłem kilo tego. Mój będzie tutaj.
A! Piorun mi walnął!
W ciebie?
Tak! Centralnie we mnie! Tutaj! Tutaj!
O lol.
We mnie! To jest bardzo niska szansa, nie?
O kurde.
Bardzo niska. Wow, okej. Szkoda, że się nie nagrało.
No, znaczy możesz też nagrywać z twojej strony. Masz dosłownie ten sam komputer co ja, więc no, nie byłoby przeszkód.
No niby tak, tylko że ja jestem za leniwy.
I śmiesznie, bo masz dosłownie ten sam komputer.
Tak.
Dobra, gdzie się udajemy?
Umarły mem. Czy chcesz?
Nie mam pojęcia, gdziekolwiek.
Już mam dwa takie drewna.
Nice, ja mam...
Dlatego
O Jezu, nie, to był zły pomysł. A nie, dobra, chodź, chodź tu, Sanos. Sanosika.
idę. Dobrze, taka jest.
Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god. Jezu, nie, o nie, o nie, I'm in danger. Au.
No to ja już idę. Biegnę, gdzie się.
Co za...
Co jest?
Nienawidzę tych wszystkich szkieletów, denerwują mnie.
Mnie też, właśnie dlatego zbudowałem tarczę.
Mają zbyt dobrego cela jak na Minecrafta, jak nasz boty.
No właśnie.
O, owce, jak fajnie. Czyli masz żelazo jeszcze dwa?
Zabijam te szkielety, które uciekały chyba. Te dwa.
No, dwa żelazo.
Przy drzewie. Jedno mam.
Kurde, dobra.
A bo chciałeś sobie już co zrobić.
No, owca Miłosza, jeśli to oglądasz, to wybacz.
Dobrze, no tak.
Co, czemu? Owca to moja mordka.
No bo owce są... No wiem, ale owce są bardzo niebezpieczne.
Czemu?
Owca terrorystka.
<laughs> Lawę znalazłem.
Niektórzy ogarniają, o co chodzi, niektórzy nie.
Kurde, gdzie te owce? O nie, pająk. Pająki w nocy też są niebezpieczne. Znaczy no, są spoko, easy w sumie, ale i tak ich nie lubię.
Ja cave'a eksploruję.
Kurczok.
Węgiel. Bardzo dużo grałem w survivala.
Ja też w sumie. O Jezu, myślałem.
O, zabiłeś potworka wreszcie.
Myślałem, że on na mnie skoczy, ja już padnę. Nie, nie sprintuję, mam za mało jedzenia na sprint.
Szkoda, że to nie jest taka kopalnia na serio.
No.
Jezu, lag. Taki lag był, jak Creepera próbowałem zabić.
No, widziałem, widzę.
Dobra.
Myślałem, że zaraz mnie zabijesz.
Uważaj. O.
A to jest dobry cave, actually. Jednak nie.
Boże. Kiedy myślisz, że znalazłeś cave'a, ale jednak nie.
Najgorzej jak widzisz, o, to będzie głęboki cave.
Ała.
Wchodzisz, a tam, no chwila już.
Masz.
Właśnie, znaczy mi chodziło, żebyś mi dał to żelazo, ale okej. Ło, ile mi to dało.
No.
Tarcza, tarcza.
Nie znasz efektów z tego mięsa w Minecrafcie?
Za to, creeper za tą. Help. No i...
Ups. <laughs> Strata drewna. Ciekawe, kto pierwszy umrze w serii naszej. Edek.
Właśnie, będę musiał PvP wyłączyć.
Ależ to jest cheatowanie.
Wyłączenie PvP.
No, w leciutkim. Odrobinkę, no.
Żebyśmy się nie pozabijali, na przykład, że no.
Masz.
O, dziękować. Znaczy no, już mam prawie pełne, więc no.
Masz tak. No, mam trzy te, mam. Chicken, pork chop i zaraz będę mieć jeszcze barabinę. <laughs> Z owieczki. Pyszne.
Ogółem teraz robię coś takiego fajnego. Na tapetę taką animowaną mogłoby być. W sensie, że patrzę się w niebo, gdzie pada śnieg. I na, no, używając Optifine'a, czyli tak fajniej to wygląda jakby, co nie? Znaczy teraz jest po prostu tego więcej, a teraz jest tego mniej, ale jest bardziej widoczne jakby. Jezu, nie schodź tak, bo ja nie chcę. Co chciałem? A, łóżko zrobić sobie.
Przez całe pół lasu muszę iść, no nie. A w sumie mogę ci podać kordy.
O, jak fajnie. Dzień się robi, już ci mówię. Gdzie? Co? A dobra, lag. Moje kordy to... Kurde.
Napisz po prostu.
Minus 8, 2, 3... 8, 9, 61. O. W tych okolicach jestem.
To ja ci napiszę moje, bo lepiej, żebyś ty mnie znalazł.
Nie. Czemu zawsze ja muszę cię szukać?
<laughs> Takie przeznaczenie. Kropka zamiast tego od kreska.
Widzę cię.
Gdzie? A, też.
Teraz by się elytra przydała, ale pierw trzeba rozwalić smoka.
Ty elytra, my nawet jeszcze nie mamy zbroi.
No. No wiem, a...
O, trzcina. Bierę. Przyda się na książki.
Czy to było co? Nie, to nie było to. To gdzie to?
Myślałem, że wioskę znalazłem przez chwilę.
No, ja też tak myślałem.
Uff.
Trochę.
Kliknięcia myszki. Sekundy życia.
O nie, tam się coś paliło. O, lul.
Chyba znowu jesteśmy daleko od siebie.
Minus 400, minus 400, minus 50.
Minus 347.
O kurde, ja szukam tej głupiej wioski. Co ja robię?
Też szukam wioski w sumie. Już ci podaję moje kordy.
Już znalazłeś?
Też ci... Nie, tylko mówię.
To, nie, ty nie musisz wysyłać, musisz.
A potem się zgubimy jak jakiś nuty.
Nie, to się znajdziemy, tylko że będzie trzeba... No, wioskę pierw znaleźć. No, trzcinę to i teraz ja trochę zbiorę.
Książeczka.
Jest tu chociaż skrzynka jakaś. Czy tu...
Węgiel, marchewka. Dziwna zupa.
O! Buried Map Treasure.
Skaczę, pa, ja latam! Widzisz mnie?
O, żółwik. Nie, dobra, żółwika się nie zabija. Aż takim złym człowiekiem nie jestem. Czyli właśnie mapę mi pokażcie. Jest tu gdzieś koło mnie nawet. Czyli... Okej, gdzieś tu jest. To gdzieś tu powinno być.
Nie
Okej, never mind.
znalazłeś.
Znalazłem.
O, świątynia! O, wyższe kordy.
Uuu, ale świetne.
<laughs> Guardiany. Ohohoho, może lepiej nie podchodzimy. Nie. Nie podchodzimy.
Zwiększę sobie troszeczkę rendering. No, 16.
Ja mam na 12.
Ustawiłem sobie 16.
Ała.
O. Znalazłem spawner.
Fajnie. Tylko że... Fajnie. <laughs>
Niezbyt fajne. Ale ta zbroja dla konia fajna.
A, to jeszcze siodełko.
Czyli co mogę walić? Oczko pajączka.
Też nie wiem, czy jest bardzo potrzebny nam koń.
Znaczy, będzie trochę potrzebnie.
Więc poradzimy.
Będzie trochę potrzebny. Mhm. O nie.
Tak, ja i staranie się.
O, bagno znalazłem. Bagno też spoko biom.
A no spoko. A ja jestem w takim normalnym biomie i znalazłem trochę trzciny, więc wezmę ze sobą.
Somebody once told me the world is gonna.
Czyli możesz sobie zrobić ten łóżko?
Mogę.
To zrób sobie łóżko i chodź spać najlepiej.
Dobranoc w takim razie.
A już zrobiłeś?
Czekaj. Bo coś mi zlagowało i nie chcę zrobić.
Nie też, tak, nie wiem, czemu tak co chwilę laguje.
Nie wiem, może coś z serwerem.
Wow, naprawdę.